Wyobraźcie sobie, że pracujecie w fast foodzie. Wszystko idzie normalnie, biznes jak biznes, ale któregoś dnia wszyscy dookoła ciebie znikają. Co się dzieje w twojej bani? Nie wiem, ale zaraz sprawdzimy w grze Last Night. Siemano, jestem Mateusz, wbijajcie na G2, odpalamy Last Night. Mamy 2008 rok. W tym roku miałem 12 lat. Wy pewnie teraz macie. LOL. Okej, coś tam było napisane, ale nie przeczytałem. Press any key to continue. No to kliknąłem. Sorry za ten stutter, nie wiem, co się stało. Oho, VHS-owa gierka, VHS-owa gierka. Dobra, idziemy do roboty. Haunted Hamburger. Kurwa, dobra, cofam wszystko to, co mówiłem na samym początku. Pracujesz w miejscu, które się nazywa Nawiedzony Hamburger. No to jak mają ludzie nie znikać, jak mają nie wiem, nie popełniać przestępstw i w ogóle. I czemu są pączki w Haunted Hamburgerze? Co to za miejscowa, gdzie sprzedaje się pączki i hamburgery? Jak się tutaj wchodzi? Tędy? Ha? Ha? Co się niby wydarzyło? Nie wiem, bo wszedłem tyłem. Aha, tutaj taki śmierdziel. Dobra. Outdoor sign. Nie kliknę se to. Nie, nie można kliknąć, okej. Ale się wystraszyłem samego dźwięku, tak nieprzyjaźnie było. Witam, witam, dobra, odpalam fryty. Co tu się stało, no? Czemu mi ktoś tutaj pośmierdził? Co zrobił? Jezu, wymyśliłem słowo. Pobrudził wszystko. Dobra, sprzątnijmy tutaj. Łyżka do łyżek. No, nie chcę się łyżkować. Jakiś tutaj box. Tutaj położę. No nie wiem, nie chcę tu pracować, jest totalny syf. Otworzę na chwilę, żeby się przewietrzyło, bo tutaj był Marek przede mną. No a Marek to w jednej koszulce pracuje tylko. Co tu się dzieje? Szczurze zaszczurzony. Na co mi tutaj piszczysz? A co to? Dżemik? A to się może przydać, to zostawię. Co będę wyrzucał? Dobra, dżemik biorę ze sobą. Dobra, wyłączam to, bo nie podobają mi się muzyczki. Roast meat, cheese, burger buns. No i dobra, tak zrobię. Gdzie jest ser? Dobra, jest ser. Dobierzemy mięcho. Wrzucamy na patelnię. Niech się robi. Wezmę sobie też burgera, bułkę i położę tutaj, żeby nie zgubić. Tak samo zrobię z serem. Chodź, serze. Dobra, burgier. Chwileczkę. I to tyle?
Dobra, no zapraszam, jak ktoś chce tego burgera z do góry nogami, ale śmiało. Wrzucę od razu wszystkie burgery tutaj. O, zniknął. Ja myślałem, że te bułasy to ja też muszę podsmażyć, no bo takie miękkie, rozmokłe to średnio. Ten ser tak samo. Niestopiony. Nie wiem. Dobra, proszę. No to instrukcja jest prosta, ogarnąłem. Tylko nie mam klientów chwilowo. To może się otworzę. Dobra. Otwarte. Zapraszam. Ty, dobra, bo ja nie wiem w sumie co zrobić. Zagubiłem się troszkę. To jeszcze muszę sprzątnąć te butelki? Nie wiem. Och, Boże, na serio. Jakieś dwie oszczędne butelki. Turn on exterior signage. W sensie, że to jest to? To było to czerwone, co mi się świeciło na samym początku? Tak jest. Okej, no to robimy sobie burgery teraz. Ja jestem tylko kuchcikiem, nie? Dzień dobry. Okej. Green donut, purple donut. Green donut. A może tutaj mam to włożyć? Green donut. Purple donut. Burger. Proszę. Proszę. Wow, udało mi się. Zrobiłem swoją robotę, świetnie, ale nie wiem, czemu gość trąbił na mnie 70 razy. To było dosyć niemiłe. Powinienem zamknąć okno i iść w sumie do domu, no bo ja nie będę się dawał tak traktować. No dobra, ale to tyle? Jeden klient? Nic dziwnego, że ja za rachunki płacić nie mogę. Nie wiem. Ktoś tu jest? Czemu klientów nie ma? Nie ma w ogóle dla kogo pracować. Słyszę jakieś tylko dźwięki dziwne raz na jakiś czas. Dobra, zamykam to okno, bo pizga mi po kostkach. Dziwna sytuacja wam powiem, wiecie? Halo? O, jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, szybko. Szybko, szybko, szybko. Bo nie mogę się spóźnić. Otwieram już, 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 już. Zapraszam. Cześć, ale jaką masz ładną bryczkę. Co tam byś potrzebował? Mleko, burgera i pink donata. Mleko, no nie wiem. Ciekawe, to jest zestaw. Zestaw typu sraka. Różowy donat. Śmiało. Wiecie, jaki jest problem? Jeden burger mi zniknął. Więc jeżeli przyjdzie ktoś kolejny i będzie chciał burgera, to ja już dla niego burgera nie posiadam. Chyba że nagle burger wrócił. Ale to byłoby bez sensu. Nie uważacie?
Jakby były trzy mięska i trzech klientów i każdy chce burgera. I ja nie mogę nic z tym zrobić. Make a trip to warehouse for meat. Okej, no i siema. Otwieram te drzwi. Mam jakąś latarkę w telefonie chociażby? Gdzie jest warehouse tego typu? To jest może warehouse? To? Warehouse. Dzień dobry. Dobry? Nie. Czy my jemy ludzkie mięso? Serwujemy ludziom ludzkie mięso? No nie jest to najlepsze rozwiązanie. Wydaje mi się, że jak sanepid przyjdzie sprawdzić, to będzie całkiem niezadowolony. No dobra. Wezmę sobie tego jednego kotleta i trzeba karmić ludzi tym. Byłeś ostatni raz widziany tego dnia, kiedy zaginąłeś. Wow. Czemu jesteś wciąż w tej grze, skoro jest skończona? Bo wiesz co, 8 minut musi być minimum nagrania. I nie wiem, czy mi się udało. Aha, to serio jest koniec? I to polegało na tym, że dawałem ludziom mięso, potem poszedłem do warehouse'a i zobaczyłem, że jest mięso z ludzi. I potem ktoś mi strzelił. Dobra. No cóż, no z gówna bata nie ukręcę, cześć.